Witamy Państwa bardzo serdecznie. Właśnie zakończyło się bilateralne spotkanie pani premier Beaty Szydło z premierem Estonii, panem Taavim Rõivasem. E, Zarówno pani premier, jak i nasz gość chcieliby Państwa poinformować o przebiegu rozmów. Jako pierwsza głos zabierze pani premier. Bardzo prosimy.
Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam i wyrażam swoje wielkie zadowolenie, że pan premier zechciał dzisiaj odwiedzić Warszawę. Rozmawialiśmy o ważnych sprawach, które łączą Polskę i Estonię. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że Estonia jest dla Polski nie tylko ważnym partnerem gospodarczym, partnerem politycznym, partnerem w wymiarze bezpieczeństwa, ale też mam nadzieję, że po dzisiejszym dniu możemy również potwierdzić, że łączą nas naprawdę bardzo silne więzy przyjaźni. Bardzo dziękuję jeszcze raz, że pan premier jest dzisiaj tutaj w Warszawie. Szanowni Państwo, rozmawialiśmy o tym, co przede wszystkim w tej chwili absorbuje opinię publiczną w Europie, co jest też ważne dla Polski i dla Estonii. Mówiliśmy o zbliżającym się szczycie NATO, o tym, jakie wiążemy nadzieje z tym szczytem. Dla Polski szczyt NATO to jest bardzo istotne wydarzenie zarówno w tym wymiarze organizacyjnym, przygotowujemy się bardzo intensywnie do tej, do tego szczytu, ale też przede wszystkim zależy nam na tym, aby ustalenia szczytu wypełniały oczekiwania państw członkowskich, aby potwierdzały to, że bezpieczeństwo Europy, bezpieczeństwo również naszego regionu, w tym Polski i Estonii, po ustaleniach, które zostaną podjęte na szczycie warszawskim, będzie jeszcze bardziej wzmocnione. Mamy bardzo ambitne cele, bardzo ambitny program i wierzymy w to, że te dwa dni obrad w czasie lipcowego szczytu NATO w Warszawie przyniosą dobre efekty. Mówiliśmy o tym, jakie w związku z tym są nasze oczekiwania, postulaty również i w czym możemy wspólnie i jakie stanowisko zajmować. Druga kwestia, która była przedmiotem naszych rozmów, to były już kwestie dotyczące wzajemnej współpracy Polski i Estonii, naszych projektów gospodarczych. Tutaj bardzo dużo do zrealizowania łączy nas w obszarze infrastruktury. Są realizowane wspólne projekty, które w ramach środków z Unii Europejskiej chcemy podejmować. Mam tu na myśli chociażby Projekt infrastrukturalny Via Baltica czy Rail Baltica i będziemy tutaj my ze strony polskiej bardzo aktywnie uczestniczyli w realizacji tych celów. Mam nadzieję, że do końca tej perspektywy finansowej bardzo duży postęp, jeżeli chodzi o te działania w ramach infrastruktury, będą po stronie polskiej zrealizowane. Kolejna kwestia to są oczywiście sprawy, które będziemy omawiali na najbliższym szczycie europejskim, który odbędzie się przy końcu lipca. To są ciągle aktualne tematy dotyczące migracji, ale też i tych tematów, które dotyczą w tej chwili największego wyzwania, które stanęło w najbliższych dniach przed Unią Europejską, czyli tego, jaka będzie decyzja obywateli brytyjskich, jeżeli chodzi o pozostanie w Unii Europejskiej. Zgodziliśmy się i tutaj jest nasze jednakowe stanowisko, że zależy nam bardzo na tym, ażeby Wielka Brytania pozostała w Unii Europejskiej. To jest bardzo ważne zarówno dla rozwoju Unii Europejskiej, dla jej trwałości, dla jej stabilności, jak i również w perspektywach gospodarczych dla obu naszych państw. Przed nami też duża możliwość podejmowania różnego rodzaju projektów gospodarczych, infrastrukturalnych w zakresie obrony, bezpieczeństwa, które chcemy razem realizować. Rozmawialiśmy też o partnerstwie wschodnim, o sytuacji na Ukrainie, ale też umówiliśmy się na to, ażeby, ażeby móc wspólnie określić sobie nowe obszary współpracy dla nas, dla Polski. Myślę, że takim tematem, który możemy, chcielibyśmy dyskutować i chcielibyśmy czerpać dobre wzory z tego, co wydarzyło się, co przeprowadzono w Estonii, to są oczywiście sprawy związane z e-administracją, z cyfryzacją, z nowymi, nowoczesnymi technologiami. Estonia jest tutaj w czołówce tych dobrych przemian europejskich, wprowadza i wprowadziła już bardzo aktywnie zmiany, które są godne naśladowania i na pewno my będziemy chcieli również z tych wzorów czerpać. Jeszcze raz podkreślam, że była to bardzo dobra i przyjazna rozmowa, potwierdzająca to, że Polska i Estonia to są dwa państwa europejskie, dwa państwa w Unii Europejskiej, które mają wiele wspólnych celów, wiele wspólnych tematów do zrealizowania i przede wszystkim, że jest to wszystko oparte na naszej wzajemnej przyjaźni. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy pani premier, a teraz swoje oświadczenie wygłosi premier Estonii, pan Taavi Rõivas. Bardzo prosimy.
Thank you very much, and good afternoon, everyone.
Bardzo dziękuję.
It's a great pleasure to be here in, in Warsaw um, on my first official visit as Prime Minister.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dla mnie ogromna przyjemność, że mogę być dzisiaj w Warszawie. Jest to moja pierwsza oficjalna wizyta tutaj jako premiera.
And Poland is a country in with which Estonia shares both common history and common concerns and also common responsibilities.
Polska jest krajem, z którym Estonia ma zarówno wspólną historię, jak i wspólne obawy, a także wspólne odpowiedzialności.
And I can also confirm that the discussions today were very good.
Mogę również potwierdzić, że dyskusje, które dzisiaj odbyliśmy, były bardzo dobre.
Uh, we share views in, in many, many topics, and, and uh, for example, we also share a common responsibility for the security and defense of the Baltic Sea region and keeping the unity of NATO and E U based on democratic values, rule of law, and human rights.
Podzielamy poglądy dotyczące wielu tematów. Na przykład podzielamy również wspólną odpowiedzialność za bezpieczeństwo i obronę regionu bałtyckiego i za utrzymanie jedności NATO, a także Unii Europejskiej w oparciu o wartości demokratyczne, rządy prawa i prawa człowieka.
It's being uh, part of a democratic value, family of, of European states that gives our citizens the confidence in tomorrow, tomorrow's prosperity, and also assuring the sustainability of the European project in the changed security environment.
Będąc częścią wspólnoty demokratycznej państw europejskich, nasi obywatele mogą mieć pewność w dobro dnia jutrzejszego, a także w utrzymanie trwałości europejskiego projektu w zmieniającym się środowisku bezpieczeństwa.
Poland has a very important role in strengthening security in the region.
Polska odgrywa bardzo ważną rolę w umacnianiu bezpieczeństwa w regionie i tutaj bardzo się cieszę, że za trzydzieści siedem dni Warszawa będzie gospodarzem szczytu NATO.
In this regard, I'm very pleased that in thirty-seven days, Warsaw will be hosting NATO summit. Estonia and Poland, as the only countries in the region that spend more than two percent of G D P on defense, need to be ambitious and yet realistic about the outcomes of the NATO summit.
Estonia i Polska to jedyne kraje w regionie, które wydają więcej niż dwa procent P K B na obronność. To jest duża ambicja, ale musimy również podchodzić realistycznie do wyników szczytu NATO.
However, the decisions we expect should not be one-off assurance measures.
Jednak decyzje, których oczekujemy, nie powinny być tylko decyzjami wspierającymi, ale te decyzje muszą dotyczyć długoterminowej adaptacji NATO i wzmocnienia obronności, a także odstraszania we wszystkich obszarach.
Instead, the decisions must focus on NATO's uh, long-term adaptation and on strengthening NATO's defense and deterrence uh, in all uh, domains. Our aim is to agree on military meaningful enhanced forward presence based on the military assessment.
Naszym celem jest uzgodnienie znaczącej, zwiększonej wojskowej obecności w oparciu o ocenę wojskową.
While doing so, it is important to emphasize that NATO is a defensive organization and is just reacting to Russia's actions in Ukraine and its aggressive military posturing in the Baltic Sea region.
Ważne jest przy tym, żeby podkreślać, iż NATO jest organizacją obronną i ona po prostu reaguje na działania Rosji na Ukrainie, a także na jej agresywne zachowanie w regionie bałtyckim.
Russia is unfortunately still undermining international order, stability and security in the Baltic Sea region, in Ukraine, but also in Syria.
Rosja niestety nadal podkopuje międzynarodowy porządek, stabilność i bezpieczeństwo w regionie Morza Bałtyckiego, na Ukrainie, ale również w Syrii.
As long as the Minsk agreements are not fully implemented and territorial integrity of Ukraine is not restored, the E U will be forced to continue with sanctions on Russia.
Tak długo jak porozumienia mińskie nie zostaną w pełni wdrożone, a integralność terytorialna Ukrainy nie zostanie zapewniona, Unia Europejska będzie zmuszona do kontynuowania sankcji nałożonych na Rosję.
And in this context, maintaining the unity uh, of E U is, of course, crucial.
W tym kontekście utrzymując, utrzymanie jedności Unii Europejskiej ma zasadnicze znaczenie.
I'm glad to say that um, we also share a common support for Eastern Partnership and, and for the positive development with our Eastern uh, partners.
Z radością chciałbym stwierdzić, że podzielamy również wsparcie dla projektu Partnerstwa Wschodniego, a także dla pozytywnych relacji z naszymi wschodnimi partnerami.
And of course, both of our countries are willing to share all the necessary experience and, and beyond uh, with our in Eastern partners.
Oczywiście oba nasze kraje chcą dzielić się wszystkimi koniecznymi doświadczeniami z naszymi partnerami wschodnimi.
We also talked about the next European Council meeting.
Rozmawialiśmy również o następnej Radzie Europejskiej.
Uh, as to the Most important issue in June, uh, both of our governments um, strongly support Bremain.
Jeżeli chodzi o najważniejszą kwestię, to oba nasze rządy bardzo mocno popierają pozostanie Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej.
Britain and E U are stronger together, united, and strong Europe is in both of our interests.
Dzięki temu jesteśmy bardziej zjednoczeni.
And I would argue it's also in the interest of all E U.
Pozostanie Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej leży w interesie obu naszych krajów i uważam, że również leży to w interesie całej Unii Europejskiej.
I have high hopes for strong push for single market and digital single market uh, from this European Council.
Mam nadzieję na to, że będziemy szli w kierunku jednolitego rynku cyfrowego podczas tej Rady Europejskiej, swobodnego przepływu danych,
Free movement of data as the European Union's fifth freedom and digital single market are the key deliverables to bringing the European single market into twenty-first century.
ponieważ cyfrowy rynek, jednolity rynek są bardzo ważne po to, żeby ten rynek wkroczył naprawdę w dwudziesty pierwszy wiek.
And as um, Prime Minister already described, uh, we discussed also digital developments uh, such as uh, going further with um, providing our citizens both in Poland and Estonia with additional digital services.
Tak jak już powiedziała pani premier, rozmawialiśmy również o rozwoju cyfrowym, takim jak pójście o krok dalej w udostępnieniu naszym obywatelom, zarówno w Polsce, jak i w Estonii, usług e-administracji.
I think in this regard, uh, the cooperation uh, potential is, is clearly high, and, and uh, we both have opportunities to learn uh, from each other.
Myślę, że tutaj współpraca, potencjał tej współpracy jest naprawdę duży i oba nasze kraje mogą uczyć się od siebie nawzajem.
Now about migration, Estonia will do its fair share and understands the need for solidarity in crisis.
Jeżeli chodzi o migrację, to Estonia zrobi to, co do niej należy, rozumie potrzebę wykazania solidarności podczas tego kryzysu.
We are on uh, track with uh, fulfilling our commitments, but unfortunately we also see polarization between member states in this issue and need to find a way ahead.
Wypełniamy nasze zobowiązania, ale niestety widzimy również polaryzację pomiędzy państwami członkowskimi w tej kwestii. Musimy znaleźć sposób postępowania na przyszłość i obawiam się, że ostatnia propozycja automatycznych, przymusowych mechanizmów podkopie jedność Unii Europejskiej.
And I'm afraid the latest proposal on automated compulsory measures will undermine the unity of E U. So we must uh, focus on making the E U-Turkey deal and other measures already taken to work.
Zatem musimy skupić się na tym, żeby, żeby umowa pomiędzy Unią Europejską i Turcją, a także inne środki, które już zostały podjęte, rzeczywiście zadziałały.
As to our uh, bilateral relations, uh, they have been and continue to be in great shape.
Jeżeli chodzi o nasze stosunki bilateralne, to one były i są świetne.
Economic relations between Estonia and Poland are particularly vibrant.
Relacje ekonomiczne pomiędzy Estonią i Polską są szczególnie ożywione.
Poland is a very important uh, economic player, and I'm delighted that uh, you recently became Estonia's sixth trade partner overall, and certainly the most important one in uh, Central Europe.
Polska jest bardzo ważnym graczem ekonomicznym i bardzo cieszę się, że ostatnio Polska stała się szóstym partnerem handlowym Estonii i oczywiście najważniejszym, jeżeli chodzi o Europę Środkową.
Of course, there is always potential for more.
Oczywiście zawsze jest potencjał, żeby zrobić coś więcej.
Construction of the Rail Baltic Railway would give a further boost to our economic ties.
Budowa Rail Baltiki nada impuls, impuls naszym więziom ekonomicznym.
Estonian companies could export more, and Polish companies are most welcome to Estonia.
Oczywiście nasze firmy mogłyby eksportować więcej. Polskie firmy również bardzo serdecznie zapraszamy do Estonii.
We distinguished with uh, Prime Minister also the desynchronization of Baltic energy market from uh, the Russian grid.
Również mówiliśmy o, z panią premier o desynchronizacji rynku energetycznego Estonii od sieci rosyjskiej.
Our objectives are similar: to ensure the energy security and diversification of sources,
Nasze cele są takie same. Chcemy zapewnić bezpieczeństwo energetyczne i dywersyfikację źródeł, a także dróg transportu w Europie.
regional infrastructure and fu- functioning markets will most certainly improve all of that.
Infrastruktura i rynki na pewno poprawią się dzięki temu.
And I believe that within a decade, both Projects, Rail Baltic and the desynchronization of power grids, could be finalized so that we will have a fully integrated European market all around the Baltic Sea.
Wierzę również, że Dzięki obu tym projektom, Rail Baltiki i dzięki desynchronizacji sieci elektroenergetycznych, kiedy zostaną one ukończone, w pełni osiągniemy w pełni zintegrowany rynek w obszarze Morza Bałtyckiego.
Once more, I thank you for this very good meeting, and I look forward to coming back to Warsaw already in July.
Raz jeszcze dziękuję serdecznie za to bardzo dobre spotkanie i e, chciałbym wrócić do Warszawy. Już czekam na ten powrót
Thank you very much.
Prime Minister, thank you very much for your statement.
w lipcu. Bardzo dziękuję, panie premierze, za oświadczenia.
And uh, in this way we have come to an end of our meeting.
W ten sposób kończymy nasze spotkanie, naszą konferencję.
Thank you very much uh, for your attention.
Bardzo serdecznie dziękuję za państwa uwagę.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.